Witam wszystkich zainteresowanych i nie tylko. Dzisiaj sobie pogadamy o BMW serii 5 E34, o której marzyłem, którą kupiłem, z którą miałem problemy też. Więc tak. Tak jak wspominałem w którymś z poprzednich odcinków Opla Omegi, po sprzedaży tej Omegi marzyła mi się E34, był to bardzo modny, fajny samochód. No i w ogóle ładny, no kurczę, każdy chłopak chyba marzył o takim samochodzie. I ja sobie postanowiłem go kupić i kupiłem, ale cena była taka atrakcyjna, że ten samochód później odzwierciedlał tą cenę. Co tu powiedzieć? No już w ogóle hece się zaczęły wracając tym samochodem od sprzedawcy, to już miałem takie hece, że hej. No ale dzięki uprzejmości mojego dobrego przyjaciela pomógł mi tutaj uratować sytuację i ten samochód doprowadziłem do mojego domu. I zaczęła się historia z tym właśnie modelem BMW. Słuchajcie, tam się silnik nie grzał. I pomyślałem sobie, kurczę, no podejrzewałem uszczelkę pod głowicą, bądź głowicę, takie tam cuda, wianki. Ale pierwsze co zrobiłem w tym samochodzie, to wypiąłem całą instalację gazową. Mówię, kurczę, ta instalacja gazowa, ona chyba szkodzi. Ten silnik nie pracuje na tym. I w momencie, kiedy już ją wypiąłem, tą instalację, to wtedy jeszcze się zaczęły jeszcze większe schody, dlatego że ten samochód już w ogóle nie chciał jeździć. On już w ogóle nie jeździł. I co? No tak. Bo z tego co pamiętam, jak jest jakiś błąd w tym silniku, w tym komputerze, to on sobie bierze sygnał chyba tylko z przepływki i z czegoś, z dwóch elementów, z dwóch czujników i to funkcjonuje, ale to tak, żeby tego do serwisu dojechać. Ja już nie pamiętam dokładnie, ale tak jakoś było. No i to się zaczęły hece z tym samochodem, z tym silnikiem tam. Samochód był ogólnie bardzo fajny, ale z silnikiem miałem mega problemy. Była to jednostka zwykła, taka dwulitrowa M50 R6. Nic specjalnego, można by powiedzieć, na te czasy, ale no, mi to wtedy się bardzo podobało. No ale cóż, no ale co z tego, jak ten silnik nie pracował, wywalał wodę i tak dalej. Także Także się borykałem z tym modelem trochę czasu. No i później tam udało się to wszystko naprawić i doprowadzić do porządku. Ta BMeczka fajnie jeździła. Przede wszystkim jak ją kupiłem, to miałem taką no, rejestrację, która wzbudzała różne emocje <laughs> na drogach w Polsce. Później jak ją przerejestrowałem, zrobiło się trochę spokojniej. No ale byłem bardzo zadowolony, ja bardzo kibicowałem tutaj na tych zlotach BMW, więc też chciałem dlatego mieć taką markę. I co można jeszcze powiedzieć? Samochód bardzo fajnie się prowadził, mimo tej mocy takiej, jakiej tam była, 150 koni mechanicznych, tam nie wiem ile to ona później miała, bo fabrycznie, ale <laughs> fabrycznie to ona miała tam ileś lat wcześniej. Fajny, pojemny, piękna linia do dzisiaj. Czy bym kupił, to bym kupił chętnie. Jeszcze raz E34, albo jak to się mówi, bym chętnie przytulił. Co jeszcze można powiedzieć? Miałem w środku czarną skórę. Był taki fajny, specyficzny zapach. Z tego, co się dowiedziałem, to w BMW i Mercedesie były dodawane do siedzeń do środka jakieś trawy morskie czy coś, żeby uzyskać taki właśnie zapach w siedzeniach skórzanych. Nie wiem, co sądzicie o tym, piszcie w komentarzach, ale tak mi się wydaje, że tak było. Co jeszcze można powiedzieć? No, fajny, fajny samochód. Tylko jeździć i tankować oczywiście. Piękny dźwięk silnika. No, chyba za to przede wszystkim lubię te samochody. No i za linię mają taki szyk w sobie ponadczasowy. Chyba cały czas nawet te BMW są tak robione. No. Także taka była historia w pigułce, że tak powiem. Wszystkiego nie pamiętam zresztą, także nie, też czegoś tam nie opowiem. No, ale miło wspominam ogólnie te doświadczenia z tym modelem i fajnie, fajnie, jak widać jeszcze gdzieś tam taki model jeżdżący po ulicach, to bardzo mi się to podoba, że ktoś ma. No i co, pozdrawiam, dajcie tam łapkę w górę albo łapkę w dół, <laughs> subika.
To fajnie tak to motywuje do nakręcania tych filmików i w ogóle kontaktowania się z wami przede wszystkim. Choćby takie drobnostki to cieszą. Dzięki za słuchanie, za oglądanie i zapraszam na kolejne odcineczki. Pozdrawiam, cześć.